Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym materiale. Dzisiaj skupimy się na becie gry The Finals, którą stworzyło Embark Studio, czyli dawni pracownicy DICE, którzy wcześniej to pracowali przy Battlefieldach. Więc doświadczenie chłopaki mają i spodziewam się dość dobrej produkcji. O samej produkcji kilka słów. Jest to darmowy, multiplayerowy FPS z możliwością crossplayu między zielonymi, niebieskimi i PC-ciarzami. Tytuł będzie zawierał oczywiście mikropłatności. Zapraszam! Czym jest tytułowe The Finals? Mianowicie jest największym bitewnym show na świecie, którego uczestnicy walczą na arenach inspirowanych prawdziwymi miejscami. Chcą zdobyć uznanie widzów, a co z tym idzie światową sławę. Zawodnicy muszą wykazać się wyobraźnią i kreatywnością do pokonywania przeciwników, wykorzystując zarówno broń, swoje umiejętności, jak i same areny. Gra jest niesamowicie dynamiczna, gdzie tempo rozgrywki jest zawrotne, a losy jej można zmienić nawet parę sekund przed końcem rozgrywki. Wpływ na to ma kompletna destrukcja otoczenia, tyrolki czy trampoliny. Mówiąc w skrócie, latamy po całej arenie w zawrotnym tempie. Ale o co chodzi? Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I to pieniądze są najważniejsze w tej grze. W każdym trybie liczy się kto zbierze jak najwięcej kasy i co najważniejsze, musi udać mu się się zdeponować w bankomacie. I to jest najtrudniejsze zadanie z całej gry. Do tego jeszcze przy śmierci całego zespołu dostajemy kary pieniężne, więc można stracić to, co już się zarobiło. W grze mamy trzy rodzaje postaci. Każda różni się posiadaną bronią, paskiem zdrowia, zdolnościami czy dodatkowym ekwipunkiem. W całej becie otrzymaliśmy 20 rodzajów broni, 26 gadżetów oraz 9 różnych umiejętności. Mi najbardziej przypadła postać z ciężkim karabinem maszynowym, która ma również wyrzutnie rakiet oraz potrafi stawiać bariery. Później wykupiłem sobie jeszcze miotacz ognia i było jeszcze fajniej. Podczas bety możemy dotrzeć do 16 poziomu przepustki bojowej i nasze postępy w becie można przenieść do premierowej wersji gry. Jest to nagroda twórców dla graczy, którzy wspierali ich podczas bety. W becie otrzymaliśmy 5 trybów rozgrywki pogrupowanych na 3 kategorie: Quick Play, turnieje i samouczek. W kategorii Quick Play mamy dostępne szybkie pojedyncze mecze w trybie Quick Cash, gdzie 3 zespoły po 3 zawodników walczą o to, która jako pierwsza zdobędzie 20 tysięcy. Gdy uda nam się zdobyć pieniądze i co najważniejsze, zdeponować je, to wygrywamy. Drugi tryb z tej kategorii to Bankiet. I tutaj mierzą się już 4 zespoły po 3 graczy i nie walczymy już o 20 tysięcy, a o 40. Wygrywa drużyna, która na koniec czasu ma najwięcej pieniędzy na koncie, bądź przed czasem zdobędzie właśnie 40 tysięcy.
W kategorii turniejowej mamy dostępne dwa turnieje. Nierankingowe i je zaczynamy od ćwierćfinału, gdzie w każdym pojedynku mierzą się 4 zespoły trzyosobowe. Dwa, które zbiorą najwięcej gotówki na koniec czasu, wygrywają i przechodzą dalej. I tak do finału. W finale z kolei biorą udział tylko dwa zespoły i wygrywa ten zespół, który jako pierwszy zdobędzie 20 tysięcy. Drugim trybem turniejowym są turnieje rankingowe. Są identyczne jak turnieje nierankingowe, z tą zmianą, że nie zaczynamy już od ćwierćfinału, tylko od 1/8. Oraz za dobre występy nabijamy sobie punkty w lidze, w której obecnie jesteśmy, a gdy mamy słaby występ, to tracimy je. Mamy 5 lig, od brązowej do diamentowej. Ostatnim trybem jest samouczek, który tłumaczy nam rozgrywkę, plus możemy sobie potrenować strzelanie do tarczy.
The final round of this tournament is about to start and we're tweaking the rules. The first team to reach 20,000 will be...
Nasze rozgrywki są przedstawione jako bitwa, tak naprawdę nazwijmy to sportowa. I powiem szczerze, jakby dodano tutaj język polski oraz w meczu komentarz pana Szaranowicza, czy Borka, czy Szpakowskiego, tak, czy pana Babiarza, to naprawdę myślę, że byłaby rewelacja i byśmy mieli plus co najmniej 50% do skilla.
Blisko. Za blisko by był medal. A więc pobił rywali, ale tu ich także zmiażdżył, znokautował. I za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Płyń, płyń, jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii. No i widzą Państwo, jest po raz drugi złotym medalistą w historii Mistrzostw Świata. To się rzadko zdarzało, o czym mówiłem.
Możemy również ożywiać naszych sojuszników, którzy zostali ranni i nie czekają jeszcze na respawn. Możemy do nich podejść, przytrzymując trójkąt i spróbować ich ożywić, ale trwa to dość długo i ryzykujemy w tym czasie, że my również zostaniemy wyeliminowani. Jeżeli cała nasza drużyna zginie, wtedy niestety, ale dostajemy karę finansową. Interesującym przedmiotem dostępnym w grze jest działko z pianką montażową, które pozwala albo wybudować bardzo szybko tarczę dla siebie, albo zabunkrować się w miejscu z bankomatem, żeby uniemożliwić przeciwnikowi dostanie się. Zwykłymi pociskami jest ciężko ją zniszczyć, natomiast bardzo łatwo jest ją zniszczyć z kolei miotaczem ognia. No dobra, ale na czym gra będzie zarabiać, ponieważ gra jest darmowa? Tutaj jest akurat odpowiedź jest prosta. Mamy dwie waluty, jedna jest do zdobywania poziomów, druga jest do kupowania wszelkiego rodzaju rzeczy, ale tak jak trzeba zaznaczyć, są to tylko skórki, tak? Czyli tutaj mamy szeroko rozumiane stroje, tak, gałki oczne, kaski, maski, tatuaże, bluzy, jakieś wszelkiego rodzaju dodatki. To kosztuje już hajs, który sobie tam będziemy mogli pewnie dorzucić walutą lub wygrać w grze. Na początku w becie dostaliśmy 10 tysięcy, więc fajnie, można było sobie coś tam pokupować, jeżeli ktoś coś chciał. Do tego oczywiście możemy kupować emotki, tak jak nasza postać będzie się zachowywała, czy różnego rodzaju naklejki, czy też możemy również, słuchajcie, sobie zakupić skórki przykładowo na broń, czy pełne zestawy w ogóle za daną kasę danego tutaj z danego wydarzenia. Czas na małe, słuchajcie, podsumowanie i zacznijmy tradycyjnie od minusów. Minusem takim ogólnym gry były średnio domagające serwery, szczególnie pierwszego dnia, gdzie raczej częściej czekałem lub mnie wywalało, lub nie dogrywało graczy i tak to średnio było. Natomiast w kolejnych dniach już było lepiej, więc mam nadzieję, że to był tylko początek testów wyskopany, a gra już będzie działać całkiem sprawnie, bo czym dłużej trwa beta, tym było coraz lepiej z serwerami. Jednak należy o tym wspomnieć, że problemy były. Teraz skupimy się na minusach, które dla mnie są minusami, a niekoniecznie mogą być dla Was. Mianowicie, respawn zbyt daleko od celu gry w przypadku śmierci całej drużyny. Czasami respawn nas wywala tak daleko, że zanim dojdziemy gdziekolwiek, to już po prostu jest koniec danego eventu i musimy lecieć gdzie indziej. To jest czasami irytujące, szczególnie jak gdzieś dobiegniesz, od razu cię zabiją. To jest dość irytujące i czasem mnie mocno wkurzało. Za dużo skakania. Jeżeli oglądacie nas często, wiecie, że nie lubię skakania, a tu tego skakania jest mnóstwo. Ale to tyle, jeśli chodzi o minusy, więc powiem szczerze, no nie ma ich dużo, trochę na odczepnego, ale muszą jakieś być przecież. Natomiast teraz skupmy się na plusach. Generalnie największym plusem tej całej rozgrywki, poza tym, że gra jest free to play, bo to też trzeba wspomnieć, jest destrukcja otoczenia. To, jak możemy rozwalać wszystko w koło, jest niesamowite. Jeżeli bankomat jest szczelnie chroniony na trzecim piętrze, nie ma problemu, żebyście sobie weszli na drugie piętro i rozwalili trzecie piętro, żeby bankomat spadł do Was na drugie. Jest to niesamowita rzecz i to jest największy plus tej gry. Destrukcja otoczenia wpływa genialnie na po prostu dynamikę tej rozgrywki i na to, co możecie zrobić. Wasza kreatywność jest wręcz nieograniczona tutaj. Ładna grafika, uważam, że gra wygląda dobrze, nawet bardzo dobrze i wszystko fajnie chodzi. Fizyka zniszczeń też jest bardzo dobrze zrobiona. Czasami coś tam się glitchuje, ale jeżeli burzycie cały budynek, no to wybaczcie, coś tam musi działać, ale generalnie jest to na plus. Zróżnicowane postacie, słuchajcie. Każda gra się inaczej przez zdolności i arsenał. Jedne są szybsze, inne są wolniejsze, jedne mają więcej zdrowia, inne mają mniej zdrowia. Ci mają tarczę, ci mają hak z linką, no.
Jest tego naprawdę dużo, mimo że postacie są tylko trzy, a każdą postacią gra się według mnie całkowicie inaczej i trzeba sobie dopasować pod swój styl gry. Kolejnym plusem jest to, że jest to nowe IP, a nie kolejny jakiś tam odgrzewany tysiącletni kotlet, więc to też jest fajne, że w końcu mamy coś nowego. No i kolejny plus bieganie za kasą. Wszyscy lubimy pieniądze, więc jak mamy za nimi biegać, to wszyscy będą się cieszyć. I ostatni, słuchajcie, plusik. Ciekawy pomysł z formą w ogóle fabularną jakby tej rozgrywki. To, że mamy, jest to rodzaj stadionu, na którym jest turniej, gdzie są odwzorowane miasta i tam się najlepsi gracze tłuczą w turnieju. Jest to też bardzo fajny pomysł. No dobra, słuchajcie, krótko mówiąc, grało mi się w to lepiej niż w ostatnią betę Koda. Premiera już w przyszłym roku i polecam Wam wypróbować ten tytuł jak najbardziej, jeżeli lubicie tego typu gry, bo pamiętajcie, że jest on w modelu free to play. Więc gorąco Was zachęcam do tego tytułu. Kliknijcie również przycisk subskrypcji, aby wesprzeć nasz kanał i być na bieżąco z najnowszymi filmami. Trzymajcie się, cześć!